Rewolucja zwyczajowa Donalda Trumpa polega też na tym, że wbrew przyjętym procedurom powyborczym w Stanach nowy prezydent z miejsca gwałtownie zmienia kurs, chcąc jak najszybciej pozbyć się uciążliwego balastu po swoim poprzedniku. W odniesieniu do Syrii nowa strategia obejmie utworzenie tam stref zakazu lotów, na co Obama powinien był zdecydować się już dawno. Niedowład noblisty umożliwił jednak Rosjanom interwencję w tym upadłym kraju, co zmusi teraz Trumpa do współpracy z Putinem. USA wiedzą jednak doskonale, że pozycja Moskwy i Asada wcale nie jest tak silna, jakby się mogło wydawać, czego dowodzą najlepiej ostatnie znaczne zdobycze terytorialne IS. Ekipa Trumpa będzie więc mogła bez większego trudu ograniczyć ekspansję Rosji na tej arenie, a to zaledwie drobny początek przemeblowania światowego planowanego przez 45. prezydenta USA. <laughs>